Siemanko, ja jestem MRguaramo1, a to jest już drugi odcinek z serii Moje Zwierzaki. W dzisiejszym odcinku wystąpi mój najukochańszy piesek, czyli Pika. Jest to rasa ratlerek miniaturka. Ma już co prawda swoje lata, jednak jest naprawdę kochana. Mam ją od 9 lat. No, lepszego psa nigdy nie miałem. No, jeśli chodzi o utrzymanie, to dać jeść, je wszystko. Bardzo grzeczna, fochowata, lubi się fochać. No i co, rzadko kiedy się leni. Kocha spać w łóżku, co zresztą widzicie. Jak ją zdejmowałem z poduszki i kładłem na podłogę, żeby nagrać, to nie chciała się w moją stronę patrzeć. Teraz też zresztą się nie chce, dlatego ja się odwrócę. Dobra. Jak widać, już się na nas spojrzała. No więc tutaj troszkę już jest smutna, bo no niedługo wyjeżdżam do tej Chorwacji, jak już wam w pierwszym odcinku opowiadałem. Tutaj ktoś zadzwonił do drzwi, od razu szybka reakcja. Wjeżdżam do tej Chorwacji, a jak wiadomo, psy to czują. No to było na tyle, więc ja się z wami żegnam. Nagrywał MRguaramo1. Proszę was o łapki w górę, jeśli wam się podobało. Jeśli nie, dawajcie łapki w dół i piszcie w komentarzach, co wam się nie podobało. Dzięki za oglądanie, siemka i nara.